To było fajne, bo pokazało mi, że ze stu dolarów mogłam zrobić ponad tysiąc. Bardzo mi się podobało mówienie przez ciebie na zasadzie, jeśli potrzebujesz szybko kasę, to nie jest to dla ciebie i tak dalej, więc było to przekazane tak po prostu po ludzku. Zmiotło mnie z planszy totalnie, wyzerowało mnie kilkakrotnie.
Siemanko, witamy wszystkich, mamy ze sobą Ewelinę, ja jestem Franek Rumak, witam się z wami bardzo serdecznie. Ewelinka, pierwsze pytanie na samym początku, czemu tu się w ogóle łączymy? Co się udało osiągnąć w ostatnim czasie?
No, łączymy się, ponieważ udało mi się zdobyć konto fundowane na dwadzieścia tysięcy dolarów.
Nice, nice. Możesz coś więcej opowiedzieć, jak takie konto fundowane można otrzymać?
No, <laughs> no po prostu trzeba podejść do challenge'u w firmie pop tradingowej, zdać ten challenge, no dwuetapowy przeważnie, wiadomo, są jedno- i trzyetapowe, ale ten dwuetapowy myślę, że jest najbardziej rozsądny. Um, zarobić procent konta, jak to się uda, no to wtedy podpisujemy umowę.
Okej, dobra. Które to jest twoje konto fundowane?
Czyli tak jakby taki dopiero początek, nie?
O, przepraszam, że ci wszedłem słowo. Które to jest twoje konto fundowane, właśnie jak to wygląda?
Pierwsze.
Pierwsze, tak?
Spoko. Tak. To jest moje pierwsze zdane konto fundowane.
Okej, dobra. Widzę, że chyba mam po prostu lekką taką e, opóźnienie mi się wydaje chyba, bo ja mówię, a do ciebie chyba dopiero później dociera, tak?
Dobrze, będę, będę milczeć, <laughs> będę czekać, aż skończysz.
Na, na, na spokojnie, na, na, na spokojnie, damy sobie radę. Dobra, czyli twoje pierwsze konto fundowane, mega fajnie, gratulacje tutaj do ciebie. Jak to wyglądało wcześniej, jakby, mm, jakie były twoje początki, kiedy może zainteresowałaś się tradingiem, kiedy dołączyłaś do grupy Take Profit Crew, jak, tak jakbyś mogła taką historię przybliżyć właśnie od samego początku do dnia dzisiejszego?
No to musimy zacząć tak naprawdę od grudnia. W grudniu, e, znaczy tam pod koniec listopada mieliście ten fajny tydzień, w którym było pokazywane, jak to wszystko wygląda od A do Z. Bardzo mi się podobało mówienie przez ciebie na zasadzie, jeśli potrzebujesz szybko kasę, to nie jest to dla ciebie i tak dalej, więc było to przekazane tak po prostu po ludzku, nie wciskanie jakiegoś kitu, że nie wiem, będziesz zarabiać dwadzieścia tysięcy w miesiąc, tylko pokazanie naprawdę, jak to wygląda. Myślę, że do takiego spotkania warto byłoby wrócić. W grudniu dołączyłam. Grudzień był dla mnie miesiącem takim naprawdę, że wyciągałam hajs. I to było fajne, bo pokazało mi, że ze stu dolarów mogłam zrobić ponad tysiąc, ale też takie, wiesz, ja już wszystko wiem, jestem taka mądra, po co się będę uczyć, przecież ogarniam. Potem przyszedł styczeń, zmiotło mnie z planszy totalnie, wyzerowało mnie kilkakrotnie, choć nie odczułam tego mocno, bo miałam ten zapas, który zarobiłam w grudniu, więc pomimo wszystko jestem cały czas jakby na plusie.
No i dobrym dla mnie takim momentem była ta Ostróda, w której się spotkaliśmy. To było pokazanie, że jesteś z ludźmi, przy których no, możesz być sobą. Możesz pokazać, nie wiem, dzisiaj kupiłam sobie fajne auto, biżuterię, cokolwiek i nikt cię nie będzie wytykał palcami, jak większość ludzi, których mamy dookoła, że się chwalisz, że jesteś taki, owaki. Tutaj są ludzie, którzy cię wspierają i cieszą się razem z tobą, że tobie się udało, bo wiedzą, że też mogą dojść do tego momentu. Więc to jest mega pokazanie. No, ja pamiętam, jak pojechałam do tej Ostródy, to tak trochę, kurde, nie wiem, co za ludzie, nie wiem, co mogę powiedzieć. I też było um, to takie mega doświadczenie, że nikt nie ściemniał. Jak miał porażki, to mówił o tym i nagle było takie, kurczę, każdy jest inny, ale wszyscy <laughs> popełniamy te same błędy. Wiemy, że je popełniamy, ale dalej w nie idziemy. No i po tej Ostródzie mówię, dobra, zaczynamy z kontami fundowanymi. Przewaliłam ich kilkanaście na dziesięć tysięcy i pod koniec maja mówię, dobra, wracam na konto realne, trzeba to trochę odrobić. I nie wiem, czy widziałeś na jakikolwiek dziesięć dolarów, dzisiaj mam ponad tysiąc. Z tego czterysta pięćdziesiąt wypłacone, czyli ten kapitał, który wsadziłam plus dziesięć fundowanek na Alfie. Jestem już z Alfą na zero, zostało mi jeszcze troszeczkę do wypłaty, ale idzie. Idzie bardzo powoli, ale do przodu. Nie jestem na minusie i powiem Ci, że ta fundowanka na dwadzieścia tysięcy to był przypadek, bo ja sobie wpisałam na chat G P T, czy są jakieś zniżki na F T M O. Poklikałam, poklikałam i nagle było takie, kurde, kupiłam fundowankę za dwieście pięćdziesiąt euro. <laughs> Trzy dni musiałam się z tym jakby przespać i zastanowić się, czy ja to zapłacę, czy ja tego nie zapłacę i, i, i w ogóle co ja z tym zrobię. Ale z drugiej strony to był chyba ten moment, gdzie wiesz, jak płacisz czterdzieści dolarów, to ty tego nie odczuwasz. Jedna, druga, trzecia, dziesiąta, ale jak zapłaciłam te dwieście pięćdziesiąt, to już było takie, o cholera, <laughs> trzeba się do tego przyłożyć. No i poszło. Trwało to trzy tygodnie. Nawet pamiętam, co czwartek, piątek brakowało mi do etapu osiemdziesiąt dolarów, ale mówię, nie, potrzebuję weekend, muszę się z tym przespać, więc na ten moment, bo wszyscy wiemy, że ten moment może być chwilowy, myślę, że mam w miarę opanowaną głowę. Zdałam w czwartek ten drugi etap, też tam mi brakowało znowu sześćdziesiąt dolarów ze środy na czwartek, więc mówię spokojnie, powolutku, bo wiesz jak to jest, niby brakuje ci sześćdziesiąt, a nagle się może okazać, że już nie masz fundowanki, więc jak zdałam w czwartek, tak znowu sobie dałam kilka dni, dopiero w niedzielę wieczorem się zarejestrowałam, dopiero gdzieś tam w poniedziałek podpisałam tą umowę i podchodzę do tego naprawdę na spokojnie. Ja się śmieję, że dziesięć tysięcy to jest chyba dla mnie za mało, <laughs> więc, więc te dwadzieścia poszło, ale ja to konto zdobyłam takimi kwotami jak na przykład dwadzieścia dolarów do przodu, pięćdziesiąt dolarów do przodu, więc nie, że jeden procent konta dwieście na raz, bo te fundowanki przegrane nauczyło mi tego, że Jak bierzesz jeden procent konta, to masz tak naprawdę pięć fundowanek i po, pięć transakcji i możesz mieć po koncie. Wystarczy pięć stop lossów, a jak sobie zrobisz, nie wiem, po dwadzieścia do przodu, no to możesz zrobić tych transakcji dużo, dużo więcej i masz takie szersze jakby pole do popisu, mniejszym lotem, gdzie no ja wiem, że nie jestem Przemkiem Wójcikiem <laughs> i dalej popełniam te błędy, więc no mogę Ci dać przykład mojego konta realnego, jak Bitcoin w niedzielę, wiesz, jak on poleciał w dół. Ja miałam otwartą transakcję od stu trzech tysięcy do dziewięćdziesięciu ośmiu i mi nie wyzerowało konta. Ja nawet nie zapaliło się na czerwone, więc wiem, na co mogę sobie pozwolić i wiem, jakie błędy popełniam. Wiem, że jeszcze trudno mi je naprawić, więc daję sobie tą taką możliwość elastyczności na koncie. I, i się tego trzymam. Staram się, żeby nie było tak, że wiesz, że idzie, idzie i przeważnie tego lota powiększamy, bo można zdobyć szybciej i więcej. Ja się stopuję, więc tak jak mówię, no jest umowa podpisana, jest konto zdane, ale z tyłu głowy pamiętaj, to może potrwać, jak to Przemek mówił, kochajmy konta fundowane, bo bardzo szybko odchodzą, nie? A, a chciałabym jednak odzyskać te dwieście pięćdziesiąt euro, które wsadziłam, więc na spokojnie i z głową.
No jasne, bardzo fajne takie, takie na spokojnie podejście moim zdaniem jest tutaj jedyną drogą do sukcesu.
No i tak to mniej więcej wygląda. No.
I wspomniałaś właśnie kilkakrotnie o, o błędach, o różnych takich, e, no, nie do końca zachowaniach, które przybliżają nas do sukcesu. Jakbyś mogła trochę więcej o tym powiedzieć właśnie, jakie ty błędy popełniałaś, jakie twoim zdaniem ludzie popełniają błędy i jak na przykład pracować, żeby unikać takich błędów.
Znaczy no głównym błędem jest to, że jak wchodzimy w ten trading, jest to coś nowego i zaczynamy się fiksować. Po prostu zaglądamy tam non-stop, w każdej chwili, włączamy M T pięć, e, nie wiem, wydaje nam się, idzie do góry, no to nie wiem, w momencie spadnie. Idzie dalej do góry i otwieramy, nie wiem, dziesięć transakcji, bo przecież w pewnym momencie się zawróci, a potem się okazuje, że się nie zawróciło i zrobiło się zero. Tak samo w otwartych transakcjach boimy się zamknąć ją z minusem. I często jest tak, że idziemy, idziemy, idziemy i nagle po prostu już nie mamy dokąd iść, bo, bo już nie ma czego zamknąć, więc no, trzeba te stop lossy po prostu przyjmować na klatę. Trzeba się nauczyć takiego balansu. Na zasadzie jest weekend, to mam weekend, no ale to są jakby miesiące, to nie jest tak, że dasz komuś złotą radę, tylko no ja jestem pół roku, tak? I dalej popełniam jakieś tam błędy. Są one mniejsze, tak jak mówię, wypracowałam sobie system, który pozwala mi na popełnianie, ale z taką rezerwą jakby dla mnie. To też nie jest tak, że każdy tak zrobi i każdemu to będzie odpowiadać. No, no wszyscy jesteśmy inni i, i wszyscy musimy znaleźć swój własny złoty środek, ale cieszy mnie to, że wstaję rano i nie ma już tego, muszę zobaczyć, co tam się dzieje, nie? Albo przebudzam się w nocy, znowu muszę zobaczyć, co się dzieje. Nie mam też, przegrałam, okej, spoko, idę sobie, muszę, to znaczy, że moja głowa musi odpocząć. Dzień, dwa, trzy, a kiedyś było takie gonienie. Potrafiłam w jeden dzień przewalić trzy fundowanki, bo przecież ten bitcoin zaraz zawróci i, i zaraz to nadrobię, nie?
E, więc no, ten spokój, ale to no, u każdego będzie trwało inaczej. No, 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 każdy musi dojść po prostu do tego momentu w swoim życiu, żeby oswoić się z tą, no, z tą sytuacją. Kolejnym błędem jest to, że jak nas idzie, masz plus, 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 to zaczynasz podnosić tą, ten lot do góry, bo chcesz mieć szybciej i więcej. Ja tak samo jak puszczam na przykład transakcję, ustawiam sobie stop lossa T P jeden, wchodzę po jakimś czasie i nie wiem, T P jeden było powiedzmy, że stówka. Ja jestem na sześćdziesięciu dolarach, to czasami zamykam. Co myślę, dobra, wolę mieć te sześćdziesiąt, zamknąć, idź robić swoje, jak czekać, bo może dojdzie, a może nie dojdzie, więc wyciągam to, co jest w danym momencie, żeby mieć spokojną głowę, bo nieraz zostawiałam te transakcje, a potem w nocy nie zaśniesz, bo ty tam zaglądasz cały czas, na czym stoję, może pójdzie, może nie pójdzie, więc no, uczenie się wyciągania z rynku każdego dolara, każdego centa, bo, bo to jakby nie było, jest na plus, a nie na minus. Nieraz widzę, jak ktoś mówi, kurde, złapałem stop lossa, a potem poleciało do góry, nie? Jakbyś wyciągnął trochę, trochę, trochę szybciej, trochę później, trochę przesunął, no, no jest takie to dosyć ciężkie, no mówię, nie ma złotej rady dla, dla wszystkich, no ja się teraz śmieję, weźcie sobie większe konto, grajcie lotem jak na dziesięć tysięcy, no to prędzej czy później to, to się uda i też nie takie na siłę, że już teraz natychmiast chcę to mieć, nie? No to tak myślę, że w skrócie.
Jasne, fajnie.
<laughs>
Bardzo, bardzo, ale to bardzo fajne rady. Powiedz mi tak, czy przed dołączeniem, w ogóle przed rozpoczęciem gdzieś tam, e, całej przygody z tradingiem, miałaś jakieś obawy, bałaś się czegoś, nie byłaś pewna tego wszystkiego, czy jak to u Ciebie wyglądało? Bo bardzo dużo ludzi właśnie boi się dołączyć, bo kurczę ma mnóstwo pytań, mnóstwo obaw. Jak to u Ciebie wyglądało?
Znaczy wiesz co, nie, ja jakoś tak, no mówię, ten pierwszy tydzień był dla mnie takim, e, myślę, że złapaliśmy ten kontakt. Mówię, przedstawiałeś to naprawdę spoko, na takiej zasadzie, e, no możesz stracić. Tu trzeba mówić wprost, ja też tak znajomym, jak się znajomi interesują, to, to patrzę na nich, na przykład potrafię komuś powiedzieć, słuchaj, szkoda twojej kasy, bo ty nie masz na to czasu. Szkoda tego, bo ty się tym nie zainteresujesz tak jak trzeba. E, trzeba mówić wprost, że na początku każdy będzie tracił.
Mhm.
Do pewnego momentu, aż ta głowa nie, nie zacznie funkcjonować, będą tracić pieniądze. Kwestia ile.
Mega.
No i, no i to jest, to, to jest właśnie dla mnie najważniejsze mówienie tego wprost. Ja, ja też nie, nie polecam za bardzo znajomym, bo wiem, że wszyscy stracą, a potem będą do mnie się czepiać, że bo mi nie wyszło. A to, no mówię, no każdy popełnia te same błędy, każdy traci. Kwestia, ile kto może sobie na to pozwolić i do którego momentu to aż, aż jakby tak kliknie, bo jak już kliknie, jak tego, no tylko że to trwa, to jest proces, który może u kogoś trwać trzy miesiące, a u innego będzie trwał pół roku, nie? I Nie wiem, wiesz, ja już mam bardzo taką ustabilizowaną swoją sytuację życiową, ja już nie muszę gonić, więc to też jest inaczej. Jeśli ktoś za czymś goni, to nie wiem, czy trading jest dla niego dobry, bo trafi dobrą transakcję, e, będzie mu mało. Ja kiedyś wstałam, miałam z bitcoina dwieście pięćdziesiąt dolców i sobie myślę, kurde, ale zarąbiście, to zaraz zrobię kolejne, nie? No i było minus pięćset, <laughs> bo chciałam szybko, wiesz, do przodu, no to się tak nie da, nie?
<laughs> No, no dobra, to może powiedz nam, Ewelina, y, sorki, że ci tak wlazłem w słowo, powiedz nam może, Ewelina, komu byś polecała rozpocząć trading, dołączyć na przykład do Take Profit Crew, a komu byś nie polecała?
No więc no, ja, ja... Mhm. Na pewno bym nie polecała osobom, które nie mają czasu i które nie mają pieniędzy, które mają, nie wiem, pełno kredytów, zobowiązań, głowę zajętą, że muszą gdzieś coś spłacać. Więc komu bym polecała? Polecałabym ludziom, którzy są ustabilizowani życiowo, którzy nie muszą za niczym gonić, ludziom, którzy wejdą w to i powiedzą, dobra, jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to trudno, miałem doświadczenie yy, i tyle. I to nie było dla mnie. Bo to może się okazać, że to nie jest dla ciebie, nie czujesz się w tym yy, i, i spróbowałeś i, i, i nie wyszło, nie? Wiesz, w życiu wszystkiego trzeba spróbować i, i nie wszystko jest dla każdego.
Mega fajnie, podpisuję się pod tym w stu procentach tak naprawdę.
No.
Ostatnie...
Na pewno mogę powiedzieć moją, o, moją jedną,
No dawaj, dawaj.
czy trzeba umieć liczyć? <laughs> Bo ja nie umiem liczyć, nie znam się na matematyce. A Wiola mówi, ja też nie umiem liczyć, damy radę. I, i to funkcjonuje.
Mega, fajnie, fajnie. Powiedz mi tak, ostatnie pytanko tylko, czy ja mam zielone światło, żeby Ciebie oznaczyć na przykład tutaj poniżej Twoje socjale, Facebook, Instagram, jakby na przykład nowi, nowe osoby chciały dołączyć, chciały rozpocząć przygodę z tradingiem, żebyś ich na przykład pokierowała gdzieś tam na samym wstępie.
Nie ma problemu, możesz mnie oznaczyć, tak jak mówię, jak ktoś by do mnie gdzieś tam trafił, to może liczyć tylko i wyłącznie na fakty. Suche fakty, nikt nikomu nic nie będzie obiecywał. Ja ci powiem, ja kiedyś dostałem dlaczego, ale wkręciłam sobie, że dzwoni do mnie Krystian Toporek, którego ja nie znam, nie wiem w ogóle, znaczy teraz go znam, ale wtedy go nie znam. Odbieram telefon, mówię, cześć, siema, co tam, nie? Nie wiem, skąd mi się to urodziło w głowie i gościu tak gada, gada i w pewnym momencie się pyta, czym się zajmuję, no to mówię, no między innymi mam swoją, swój salon kosmetyczny i on do mnie mówi, a to chyba mało zarabiasz. Ja sobie myślę, kurde, koleś mnie nie zna, to chyba nie jest jednak Krystian Toporek. Okazało się, że to był jakiś inny koleś, nie wiadomo skąd, zaczął mi obiecywać złote góry i to, na co ludzie muszą uważać, jak ktoś do ciebie mówi, tu i teraz musisz się zapisać. Teraz w tej chwili natychmiast, obojętnie czego to dotyczy, czy tradingu, czy kredytu, czy fotowoltaiki, czy czego chcesz, ktoś, kto każe ci podejmować decyzję tu, teraz, natychmiast, to możesz być pewny, że chce cię oszukać. U nas, u nas tego nie ma.
Mm.
Możesz sobie popatrzeć, możesz wejść sobie na Discorda, mówię, zróbcie ten tydzień ponownie, bo to było mega.
żeby ludzie sobie zobaczyli, chcesz, wchodzisz, nie chcesz, nie wchodzisz. Mówię, ja sobie cenię przede wszystkim taką szczerość. No i tyle. <laughs>
Mega, fajnie, fajnie. Dobra, Ewelina, ja Ci więcej nie męczę, bardzo Ci dziękuję za tą krótką rozmowę. E, No i co, życzę Ci tylko samych profitów teraz na koncie fundowanym. Dawaj znaka, trzymamy kciuki i do zobaczenia kolejnym razem, nie?
Dzięki, dzięki, pozdrawiam <laughs> i do zobaczenia, pa.
Do zobaczyska, hej.